Zaczynam dietę ryżową. Podstawą tej diety jest ryż i podobno dziennie można chudnąć nawet pół kilograma, czyli 3,5 kilograma w tydzień mniej. Super! <laughs> Ty też będziesz jadł ryż ze mną? Co? Pomiętolił jęzorem, czyli tak. Powiem Wam, co kupiłam i co będzie potrzebne mi do mojej diety. Pomidory, cebula, jabłka, orzechy, brokuł, no i oczywiście ryż biały, brązowy. Zobaczcie, dziki. Moje kubki smakowe na to czekają.
Mamy bardzo dużo rodzajów ryżu. Taką ciekawą odmianą ryżu jest na przykład ryż czerwony, który ma działanie obniżające stężenie cholesterolu. Ostrzegałabym natomiast przed ryżem takim, który często jadamy w sushi, bo jest to produkt wysoko przetworzony, bezwartościowy, zawiera tylko węglowodany proste, żadnych witamin, składników mineralnych.
Na śniadanie będę jadła dzisiaj ryż. Ugotowałam sobie pół torebki, starłam do tego pół jabłka i posypałam cynamonem. Jest bardzo smaczne. Tak właśnie wygląda moje drugie śniadanie.